Następny odcinek widzę.
O, ja chcę kwiatki. A patrz, jakie to. Pięknie.
Paski, jakieś paski są.
Jak one mogą to chcieć?
Patrz, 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 patrz.
Trzymaj ty.
Patrz, ej, patrz, jaki.
Nie idzie, biorę paski.
Ja lubię kwiatki. Patrz. Ładnie, pięknie, pięknie.
Pokaż, odsuń się.
I co do kościoła idealne, jo.
No super.
No, albo to do kościoła, to do kościoła.
No. To no bomba.
Patrz, przewiewne.
Pięknie.
Czego tu już ludzie nie wymyślą?
Piękne, po prostu.
Dobra, musimy zabrać tutaj, bo nie mamy.
A to jeszcze co?
Trochę do kościoła nie pasuje.
Cicho, cicho.
Jo.
Nic tego już nie znajdzie. Lecz wracamy.
Ty patrz!
Ja nie mogę.
Babcia!
Co?
Babcia, patrz, jakie fajne lusterko.
Wow. <laughs> Jakie my mamy smart.
Jakie fajne.